Na kolejną wyprawę wybraliśmy się na Kujawy, gdzie zwiedziliśmy opuszczoną szkołę podstawową. Placówka funkcjonowała do dwa tysiące dziewiątego roku. O jej zamknięciu zdecydowały oczywiście względy ekonomiczne. W ostatnim roku działalności do sześciooddziałowej podstawówki uczęszczało jedynie trzydzieścioro uczniów. Było ich zdecydowanie za mało, żeby subwencja oświatowa wystarczyła na utrzymanie placówki w kolejnych latach. Co ciekawe, utrzymanie jednego ucznia to koszt piętnastu tysięcy złotych rocznie. Do dnia dzisiejszego budynek stoi pusty, choć pomysłów na jego wykorzystanie nie brakuje. Gminne Stowarzyszenie Rozwoju Wsi chciałoby w budynku otworzyć przedszkole, bibliotekę lub dyskusyjny klub filmowy, które pozwoliłyby ożywić życie na wsi. Nie wiadomo jednak, czy stowarzyszeniu uda się zrealizować te plany, ponieważ gmina wystawiła budynek na sprzedaż. Opuszczona szkoła podstawowa.
Siemanko, witam Was z Kujaw. Jest ze mną znów w nocy.
Cześć.
A co będziemy zwiedzać? Opuszczoną szkołę.
Opuszczoną szkołę. No co, zobaczymy coś w środku. Udało nam się znaleźć wejście.
Dokładnie.
Wejście jest dokładnie za nami. Eee, no i idziemy zobaczyć.
Dokładnie. Także tak. Przymkniemy, chociaż w sumie obok auto stoi, więc w sumie za wiele nie ten. Jesteśmy we wnętrzu. Tutaj co tutaj było?
Nie wiem, może pan woźny siedział albo pani woźny.
A, no może w sumie tak, nie? No co, po kolei od lewej. Co, żeby jakaś taka mała, dziwna sala?
Mała taka sala z piecykiem i nawet z takim wiatraczkiem.
Mhm, godło. Tablica. Jest jakaś taka... Jakaś taka, może nie, nietypowa, nie? Mi się wydaje, czy, czy to jest...
Może tylko kolor, bo zawsze były zielone, nie?
Aha, może... Tak, no też mi się właśnie kojarzy takie coś.
No, widzę, że to było z tym, z kolonów, więc to tak naprawdę ta szkoła chyba jeszcze była w czasach po osiemdziesiątych, nie? Ale
A, no na pewno.
Nie wiem.
Ile tutaj syfu.
Caritas czy co? Co, w tamtą stronę może, nie?
No, może od lewej, nie? Klasycznie. Ale patrz, ale skąd tutaj tyle tych ciuchów, nie?
No czekaj, mamy dużo czasu, może jeszcze jakieś ciuszki pooglądam. <laughs>
Aha, no na pewno.
I patrzę, jeszcze jakiś taki manekin, czyli może jakiś był, nie wiem, tam obok była świetlica, ona chyba działająca.
Mhm.
Może to jeszcze jakiś reszta manekina, bo stópki gołe widać.
Aha, no tak, faktycznie. Chyba że to człowiek. Zobaczmy, nie.
Zimno w nóżki w ogóle.
Tak.
Może to karmelita bosy.
Może.
No nie, ciul.
Co to jest?
Chyba spódniczka, bo z początku myślałam, że welon, nie? Ale to spódniczka jest.
Aha.
Dużo to jakiś kanap. Tak jakby ktoś po prostu to ewidentnie przyniósł tutaj.
Mhm. No może tak.
A to chyba nie wiem, reszta tych ubrań?
Może tak.
Normalnie jakby to był jakiś sztab yy, Caritasu albo czegoś takiego.
Mhm.
Skąd tyle rzeczy?
No ciekawe.
Może miał to być ciuchland jakiś.
O, a tutaj popatrz. Nie wiem, czy kojarzysz tą gazetkę za dzieciństwa, Zwierzaki.
Co? Tak, tak, no taka, mhm, pamiętam.
Była taka. Tam z tyłu na końcu było coś takiego, że się, na to się patrzyło i, i coś było widać.
Aha.
Takiego, trzeba było patrzeć na to kilka sekund.
Ale, ale pamiętam tą gazetę, no. A to myślałam, że jakaś hipernazywa.
Nie, ale... Co to, ga- gabinet jakiś?
Taka na po...
Ale...
No, a może to był pokój nauczycielski?
Mo- może tak, ale popatrz, to jest jeszcze jakaś taka e, ofoliowana ta gablotka.
Faktycznie.
Nie? Jakby to było...
Jakby nowka sztuka, nie śmigana.
No ale chyba nie, chyba nie, no bo widzisz, popatrz.
Ale wiesz, w dobrym stanie w miarę, no to może dlatego była w y, tym, no, streczem owinięta.
Niekoniecznie. Mhm.
A tu jeszcze jeden krzyż jest.
Ale nie, widzisz, nauczycielski nie, nie mógł być pokój. Widzisz, jest, jest tablica, nie?
A tak tak strzeliła, nie?
Co by tutaj tablica? Chociaż w sumie zawsze mogliby sobie coś tam zapisać, nie? Na niej.
Dokładnie.
Kontakt jeszcze, no tutaj godło, krzyż.
Tak. No i w każdej klasie piecki były, bo tutaj mamy piecyk, z tym, że pod, do podkładania jest chyba od zewnątrz ta strona.
Aha, tak. Aha, no zobaczymy. O, tu masz jeszcze plakacik pieska.
Mhm. Nie, to tak. Wydaje mi się, że część rzeczy na pewno jest przeniesiona tutaj. A to nie wiem, czy to nie jest stół do ping-ponga.
Tak, no. Ping-ponga, tak, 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 chyba tak. O, takie klasyczne właśnie krzesełka.
Tak. Piłka jest czasami. Także jeszcze jakieś ślady są. No ale to na przykład ciekawe takie pomieszczenie, bo
Nieduże, nie?
co to mogło być?
To jest kolejny jakiś taki mały, też z, z większym piecem, więc...
Mhm. A to jest? A co to jest według ciebie? Też jakiś taki ala piec, nie? Coś.
No, coś jakby. A może ten...
Ale jakiś taki dziwny.
Yy, boiler.
A, może? Może faktycznie.
To chyba musiały być jakieś umywalki, coś ten deseń, może jakaś łazienka była?
Umywalki, no. Może, może tutaj był pokój nauczycielski, nie? Zobacz, czy tam jest przejście?
Zmywalki.
Pewnie nie, ale... Na dość nic.
Ale przez dziurkę mogę dojrzeć jedynie... Jest to jakiś sprzęt, ale ciężko powiedzieć, to jest jakieś deski.
Aha.
Też piecyk.
Może, może, może dalej się przejdzie, nie? Bo to jest takie przechodnie.
No.
Mhm. A to jest, widzisz, to jest chyba to główne wejście tutaj, nie?
No, no, bo my wychodziliśmy tyłem niestety. Myśleliśmy, że, że się nie da wejść, ale jednak było coś otwarte.
Mhm. No popatrz.
Ale nie jest taka... Mm... Nie, no jest trochę ciężka.
No i patrz, tutaj te ławki wszystkie poprzenosili, tak jakby, nie? Tak wygląda.
Mhm.
Oświetlenie.
Skafold.
Tak. O, jeszcze...
A nie kojarzę takiej firmy.
Nie, ja też nie kojarzę. Jeszcze masz tutaj wejście V G A, D S A B.
O takie?
Mhm, tak.
Te, te wkręcane takie.
Tak, tak.
Znaczy teraz też się spotyka, ale to takie dziadostwo.
To jeszcze D V I są takie jakby dłuższe, niebieskie.
Zobacz, jest ten telewizor może ze świetlicy.
Co? A, no, e, no to, no to całkiem, całkiem nowoczesne, powiedzmy, nie?
Albo z klasy, bo czasami w klasach też były telewizory, że coś się oglądało.
Tak, i wideo jeszcze tam było i się tak, tak w sensie to było jakby schowane w tym, w, w meblu, nie?
Tak. Yy, no tak, żeby, żeby, <laughs> żeby dzieciaki nie oglądały w trakcie przerwy, nie?
Że, że tak, no ale fa- fajny klimat, ale takie nietypowe, że, że nie ma takich tych, wiesz, na suficie, nie? Tylko są takie po boku te oświetlenia, te lampy, nie?
Yy, mówiłeś o tych... Aha. No.
O, tutaj może
Teczuszka jakaś?
tak, no tak wygląda.
Znaczy, no. Teczka jakiegoś nauczyciela.
Może tak.
A zobacz jeszcze to. Widzisz ten stolik mały?
No.
Dziwny, nie?
A ten stół? No tak, w sumie.
No bo to nie do bilarda, bo tam do bilarda były wcześniej.
Nie, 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 nie. Do ping-ponga tam to było.
To jest... A to pytanie, nie wiem, on się tu chyba musiał rozkładać, bo tu widzisz, jest szyna jakaś, że ale co to tak naprawdę było, to nie wiem.
Aha.
To jest jakaś zabawkowa chyba pałka policyjna.
Tak. Może taka na nauczycielska była. Na niegrzeczne dzieci.
Na pewno. I po łapach, nie?
Tak.
Nie linijką, tylko pałą.
Nie, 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 nie. To nie za naszych czasów.
O, tu jeszcze popatrz, kwiatek zaschnięty.
No, coś tam rośnie, jakiś chwast.
<laughs> Nie, no tak, to jakiś mech czy coś. A tutaj? A tutaj się pewnie chodziło i pytało nauczyciela, co dzisiaj mamy.
Tak.
Ja się zawsze cieszyłem wtedy, jak, jak usłyszałem, że ping-pong, bo nie trzeba było się, wiesz.
Że to, że myślisz, że pokój nauczyciela od W F u?
No, może być.
Może i tak, tu jakieś schody, ale nie wiem, czy się da wejść.
Aha, tu będzie pewnie... Ach.
O, tam coś jest na górze.
Coś tam jest, no. Wiesz co? Mogę wziąć to.
Mhm.
Bez lampy.
Bez? Dobra.
Bez. Nie, tutaj jakaś pościel.
Czyli takie ala strych.
No, coś takiego. A tutaj też jakieś krzesła. No nic ciekawego, nie? I to już jest, jest takie małe, to nie jest jakby wejście tutaj wyżej.
Czyli nie, nie, że jakoś tam, że na piętro.
Nie, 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 nie. Tam chyba y, tym głównym wejściem będzie trzeba, nie? Ale popatrz, widzisz, jeszcze nawet potegowane.
No tak jakby wiesz, ktoś, ktoś specjalnie po prostu je tutaj przywiózł.
Jakby nówki.
Przywiózł. Tu, zobacz, tu jest cały ten kosz, w sensie ten worek, to tak jakby z wieszakami.
Mhm.
Tu jeszcze jakiś telewizor Samsung.
O.
I też kineskopowy.
Mhm. Nie, no tak. A, tu widzisz, tu była piwnica.
Tu jest jakaś... To co, najpierw tu?
No nic, chodźmy, zobaczmy.
Czy góra?
A, chodź tędy. Zobaczymy, czy coś tu, cokolwiek tu jest. Coś tutaj jest. No nic, zobaczmy. Zobaczmy tutaj.
Mhm.
Też jakaś taka alalaga. No, tu już jest, nie wiem.
Dobra. Czy mi się wydaje?
No może, no jest. Zobaczymy, czy... Nie, no jakoś przejdzie. Tak. Piwnica. No widzisz, takie, takie typowe właśnie drzwi piwniczne, nie?
Piwniczna. Mhm.
U mnie właśnie nowy, nowy blok.
Jakiś też kredens.
No i jest piwnica, a nie, a nie wiesz.
Czyli piwnica retro.
No, można powiedzieć tak.
No i tu tylko gruzu i śmieci.
Tak, no nic, nic takiego. Widać. Zobaczymy. No, tu jeszcze coś, ale no jak widać, no nic, nic takiego się nie ostało. Chodźmy tutaj.
Co myśleliśmy, że chodziliśmy tędy, a dało się wejść.
Aha, tak, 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 jak patrzyliśmy, jak z wejściem. Aha, to widzisz, to i niektórzy tutaj...
Okno było.
Tak, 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 no nie będę wychylał aż tak sprzętu.
Mieliśmy to szczęście, że... Nie wiem, czy też To się może nazywać. No ale kuchnia taka mała, bo to jest taki, wiesz, duży piecyk jakby do frytek, nie?
Mhm. Tak, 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 wiem, wiem, wiem. Widziałem na przykład u Kononowicza.
I można gotować. I co?
U Kononowicza widziałem na przykład.
To coś z szatni chyba musi być. To jakieś może szafeczki jeszcze były, ale to ewidentnie przeniesione skądś.
Tak. Mhm. Patrz, tu jeszcze są te e, jarzeniówki.
No, tylko tak poustawione, że trzeba uważać, żeby...
Tak, żeby się nie...
A dzisiaj leżawka. W pogodzie.
Upały. Plus dziesięć stopni. No w sumie dzisiaj mamy około dziesięć stopni, a jest luty. O, o, właśnie, właśnie takie pamiętam T V.
Telewizor?
Tak. Właśnie takie bidne właśnie były wtedy, jak ja chodziłem.
To ja pamiętam też miałam taki w domu.
A w domu jeszcze miałeś.
Nawet mam chyba zdjęcie tak przez siostrę przy takim telewizorku. Aż muszę sprawdzić.
No i to jest, to jest polskie, widzisz?
No tak, no ultra.
No.
Ale aż po prostu, no, no identycznie wygląda. Aż, aż wrócę do domu, znajdę to zdjęcie i porównam.
Śliczne. Śliczne. O. Co my tu mamy?
Może jakieś albo laboratorium, w sensie takie rzeczy, wiesz, podręczne, co są potrzebne w klasie.
O, Śnieżka. Też polskie.
Radio, no.
Mm, pamiętam jeszcze, jak się jeździło właśnie na, na wczasy, tam nie wiem, lata dziewięćdziesiąte, dwa tysiące, to właśnie często właśnie były tego typu.
Jeszcze w pokojach takie coś?
Tak, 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 tak.
Mhm. No to lata dwutysięczne, jeżeli takie coś, no to jeszcze nieźle. Patrz, meduza, chełbi modrej, czyli to są takie te... W sali biologicznej przeważnie były takie rzeczy.
Aha.
Wiesz, jakieś tam w formalinie pływające.
Mhm, mhm.
No ale widzisz, kojarzę takie książki, które jeszcze przychodziły z rodzeństwa na rodzeństwo, nie?
Mhm, mhm.
A dzisiaj co sezon to inna...
Nie, tak, nowe specjalnie, żeby kupić, nie?
No...
To widzisz? dziewięćdziesiąt pięć. Nie, dziewięćdziesiąt trzy.
Tak. Cena dwadzieścia tysięcy, czyli jeszcze, wiesz, przed denominacją.
No yy, tak, no, tak wygląda. Ale to logo, widzisz, co tam było?
Psik, nie?
Tak, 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 no.
Chemia w szkole. Też dziewięćdziesiąty trzeci. To tak jakby dla nauczycieli, to takie, takie powiem ci, że takie prono, bo wiesz, bez obrazków, a dzisiaj wszystkie książki to ci robią z obrazkami.
Mhm. Aha, no tak, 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 tak.
Że dzieci nawet nie zechcą yy, do tego się... Czekaj, bo ciężko wyjąć. Poradnik bibliotekarza. No też coś, jakieś takie biblioteczne rzeczy typowo.
Mhm.
Tylko okurzone.
Okej.
O, wychowanie obywatelskie. Zobacz.
Mhm. Tak.
Obojętność jest najłagodniejszą formą nietolerancji. Takie na czasie.
Tak. Polska walcząca. Ale jak patrzę tutaj, to...
No Stalin, a to drugi, no to kto?
Co?
Churchill?
No wiesz co? Ja, jak ja patrzę, to widzę jedną osobę. Kaczucha.
<laughs> Nie, to Churchill jak chyba z tym, yy, z cygarem. To chyba Churchill.
Może.
Jeszcze wiadomości historyczne. O, to już chyba jest trochę nowsze wydanie, bo już cena jest trzy złote.
Mhm.
dziewięćdziesiąty piąty, to nie wiem, denominacja była w dziewięćdziesiątym czwartym?
Ale widzisz, w nawiasie jest.
A, no może i tak.
Więc yy, nie, bo to już chyba mm, dziewięćdziesiąt jeden?
To czekaj. W którym była?
Nie przypadkiem?
Nie, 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 chyba później.
Mhm.
Um... Tylko jeszcze pamiętam, że, że miałam te pieniądze takie, wiesz, taki plik, taki gruby plik takich tych czerwonych z Waryńskim.
Aha, nie, no ja też pamiętam. Mhm.
Po stówce.
No to wygląda, jakby było jakieś legowisko bezdomnego, niemalże. Ale nie, no nie jest. Wątpię.
No, to za zimno chyba raczej teraz, żeby
Nie, może, może nie tyle za zimno, ale... Oh. Czyżby nie używać? Weź zobacz.
nie korzystać może. Nieczynne.
Nieczynne, aha. No chyba tak. Tu już nic nie ma.
Ale takie, wiesz co, drewniane jak takie boksy dla konia.
Mhm. Ale widzisz, wszędzie nieczynne, nawet powrzucali. O, zobacz, czy to... Ale to będzie zamknięte, nie?
Nie, to nawet nie mam jak podważyć tym, nie?
Aha.
Bo to tak...
To nie. Więc to chyba będzie jakaś klasa, nie? Czy, a nie, to za małe.
Ale taka malutka, no. Nic nie, może jakiś...
No klasa chyba nie.
Może jakaś kanciapka.
Klasa osiem.
To może to jeszcze mniejsze.
Jeszcze mniejsza. No ale co, też nie ma tablicy?
Może to są klasy do nauczania indywidualnego.
No wiesz co? Jeszcze masz tutaj wejście na telefon, nie?
Tak, tak, no. Taka telekomunikacja polska.
Tak.
Telos.
Tutaj bezpieczniki. A to wygląda jakby jakieś właśnie gniazdo <laughs> ptaka, nie?
O, gniazdo. Musiało coś być, no.
Nie wiem, czy pamiętasz Bydgoszczy.
Tak.
Widzieliśmy te yy, młode.
Gdzieś tam w części za, Zachemu, no. I tam były jeszcze pisklaki chyba ze trzy.
Tak. Widzisz, to jest poopisywane wszystko. Co do czego.
Klasa z umywalką.
No może. Tylko widzisz, no tutaj wszędzie nie ma tablic.
No i są kraty.
Krzyż jest tutaj.
I co ciekawe, kraty są w oknach, a nie wszędzie są.
Mhm. To może dla cięższej młodzieży. Albo dla cięższych dzieci.
O, jeszcze takie są... Yy...
Inne tablice.
No, ale czekaj. Aha! Z...
Juch, juchas.
Yy, żeby liczyć, tak, ćwiczyć literki, nie?
Mhm.
A tu chyba H będzie. Od H, a tamto drugie U.
Mhm. Tylko nie wiadomo jakie, nie?
No U, od zamknięte albo otwarte.
No tak, tak. Głupi? Ja myślałem, że się pisze głupi.
Aha.
Tak?
Tam jest Józek. Nie daruję ci tej nocy.
Tak. Człowiek wyższe wykształcenie, tak? <laughs>
O, a to już było chyba też godło. A nie, jeszcze jest, bo myślałam, że jest po prostu wyciągnięte i tylko ramka została, ale tak się przypatrzyłam, że jednak jest.
Mhm.
Widać.
No, a widzisz, o, to, to są takie, o, tak jak, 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 yy, o, tak jak ta tablica tutaj, nie? To, to takie właśnie zielonkawe też pamiętam.
Tak, ja pamiętam zieloną w szkole swojej, tak też.
Tak, tak, a to jest, to jest jakby ciemniejsze, albo to może, wiesz, pod wpływem czasu, nie?
No to była czarna, taka typowo polska.
No. Ja jeszcze powiem ci, pamiętam jak...
Ale już masz czarną.
Tak, no, to jest, no może jeszcze dawniejsze, ja wiem. I specjalne takie na, na to, nie?
Na, na kredy, tak?
Tak.
Jeszcze gąbka.
Czyżby ta gąbka? Ja pamiętam jeszcze też w szkole, jak nie zmieniałem tych, nie miałem butów zmiennych, a to codziennie, nie wiadomo. No to, no to czasami musiałem zostawiać buty na zewnątrz.
I wchodziłeś w skarpetkach.
No, no.
A dziury miałeś na skarpetkach?
Nie, wtedy nie. Ale widzisz tutaj, tutaj te włazy do, do, do tego, żeby, żeby ten wungiel ładować, to widzisz, to widzisz, wytegowali, nie?
Po, pohajcować? No. No to też metal, nie?
Tak, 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 tak. I co? Czyżby ostatnia sala i koniec?
Ale powiem Ci, że no nie wiem jak, jak w twojej, ale w swojej na wiosce, no to mieliśmy taką dosyć dużą szkołę i jeszcze się, wiesz, rozbudowała, więc klasy, pamiętam, były yy, no dwa razy dłuższe.
Mhm. No to u mnie też, no.
No to są takie, wiesz, malutkie, więc musiało być, wiesz, w klasach po może kilkanaście, kil, może dziesięć dzieci, dzieci.
Mhm, mhm.
Ja to pamiętam klasy, wiesz, po trzydzieści.
Nie no, to ja ci powiem, że...
No ale my jeszcze jesteśmy z wyżu, tak? No.
Mhm, mhm. No to powiem ci, że bez pindli stąd bym widział, jakby nauczyciel pisał.
A, no tak, no.
A, a zawsze, zawsze wiesz, tak jakiś trzeci rząd czy coś już tam dalej nie, nie, nie ten.
Znaczy ja, ja z tablicy też nie pisałam.
Zobaczymy, czy coś tam jest.
Ciężko chodzi.
Może, może jeszcze. Aha.
Ciężko chodzi, bo ja pamiętam, że coś, co się, wiesz, otwierało i bam, nie? O ścianę.
Tak, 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 tak. O, nie ma to jak sobie czasem usiąść.
Odpocząć.
Ech, dokładnie.
Czyli co?
Całość zwiedzona, jak widzicie, całkiem ciekawe miejsce.
Jest... Tak, jeszcze dużo pozostałości typowo szkolnych ławek, krzeseł, tablic, różnych pomocy edukacyjnych. Co największe wrażenie zrobiło? Chyba sala gimnastyczna.
Tak, tak, zdecydowanie. Mi się udało rzucić.
I tak, tak.
<laughs>
I, i, I co? I taka na przykład salka, y, którą tutaj mamy za plecami, znaczy za, za waszymi plecami może tak, y, z tymi, z tymi książkami, chyba pomocami też nauczycielskimi, więc tak.
Tak, tak, całkiem, całkiem dużo tego tutaj było. No i co, no też dużo tych ciuchów na, na samym dole, nie?
Tak, to jest zastanawiające, skąd, skąd to się wzięło.
To też takie dziwne.
Ale no, obiekt dosyć spory, bo wyobrażam sobie, że ta szkoła będzie, no, na wiosce będzie zwykle, zwykle są małe szkoły, ale ta ewidentnie jest większa, więc może była jakąś szkołą powiatową, gminną. No i co? Ogólnie fajnie, że się znalazło wejście. Obiekt fajny do zwiedzenia. Polecamy.
Dokładnie, także co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć. Cześć.
Tak, jeszcze tutaj w sumie nie byliśmy ze sprzętem.
No to to, to wcześniej myśleliśmy, że tu jest wejście i że się nie, że się nie dostaniemy, a jednak jednak jakiś prysznic.
Tak, jak szukaliśmy wejścia. Mhm.
No ale ewidentnie ktoś te meble tutaj przywiózł, bo albo pomyślałam nawet, że może skoro prysznic to mieszkanie nauczyciela.
Tak. Mhm. No i to już, to już to widzieliśmy z wewnątrz.
Z drugiej strony.
O, tak, no już tu nie było przejścia, nie? Bo to jest tak jakby tutaj, nie wiem, może jakieś drzwi były, ale jakieś to takie jest dziwne.
Nie, to moim zdaniem tylko to, to futryna jest, nie?
Tak.
No to tak jakby było zrobione, wiesz, zamurowane, wejście tam, schodki, jakby to było jakieś mieszkanie.
Mhm, może.
Zobacz również inne nasze filmy, polub nas na Facebooku oraz subskrybuj kanał.